Więc znajdujemy się na terenie gospodarstwa agroturystycznego GAJÓWKA. Organizujemy tutaj przeważnie grupowe jakieś spotkania integracyjne, jakieś okolicznościowe, różnego rodzaju szkolenia, konferencje. Mamy dwie sale konferencyjne. Jedną z atrakcji na Gajówce jest spanie, jedną z wielu zresztą, jest spanie na sianie. Jest prawdziwe sianko, zmieniane bardzo często, koszone kosą, żeby jak najmniej pyłu w nim było. Znajdujemy się na strzelnicy sportowo-bojowej GAJÓWKA. Prowadzimy tutaj strzelania dla grup, oczywiście ze szkoleniem wcześniejszym. Każdy może strzelać, nie trzeba posiadać zezwolenia na broń. Strzela się z instruktorami. Mamy bardzo duży wybór broni jest. Prowadzimy i, i karabinowe strzelania, i z krótkiej broni posiadamy różnego kalibru broń, włącznie z Glockami, z M P pięć, S L osiem, G trzy, kałasznikowy, ze wszystkiego. Z tych, które wymieniłem, plus jeszcze te, które zapomniałem, ze wszystkiego strzelam. Do naszych atrakcji na Gajówce zaliczamy również ten staw. Zarybiamy go co roku. Jest dużą atrakcją dla ludzi, którzy są na pobycie u nas na urlopach albo się integrują. Można sobie łowić rybki. Jest tutaj i sum, i karpie, i drobnicy troszeczkę. Także bardzo fajnie. A sandacz też jest, jeszcze zapomniałem.
Paintball urbanistyczny. Organizujemy grupą tutaj różne fajne zabawy według scenariuszy. Również korzystają z tego służby ochrony do szkoleń takich. Budynki są wymiarów prawdziwych budynków, pomieszczenia. Także fajne szkolenia sytuacyjno-dynamiczne. Ja nazywam się Marian Żabiński, jestem właścicielem tego całego obiektu i serdecznie Państwa zapraszam.